Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zagramy w Brawl Stars. Jak zwykle zresztą, przepraszam, że wyciszam wam dźwięki w grze. Ale mnie już denerwują czasami te dźwięki, sorry. No, już dwanaście, piętnaście sekund, play, to ja tyle już grałem. No, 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 no. Dobrze, zagrajmy sobie a, ból, Bulczonem. Make me the fire. Alpaka. Pan alpaka czapkę miał, ja, ja, o. Co ja śpiewam, nie wiem sam. Idę sobie od razu po te cztery Power Cubes. Bo paka, maka, mak. Maka, paka, maka, pak. Maka, paka, mak. Fuck yeah. No, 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 no. No jak zwykle, przecież. Pierdzielę taką grę, przepraszam. Ale mnie coraz bardziej rage'uje ta gra, tak? Ro, odkąd dodali Rosę, to ja się rage'uję na tą grę. Czemu mój ból waży, wa, wali czterysta osiemdziesiąt, co? Boże. Boże, jeszcze jedno. To już szybciej, ze dwa razy szybciej by mi to strefa zniszczyła. Mm, siedemset czterdzieści, siedem tysięcy czterdzieści hapsów. Dobrze, cztery power, power cubesy. Power cube! <laughs> Boże, dobrze, że udało mi się uciec, nie? O Boże, bo. Bo. Jak ja bardzo chciałabym mieć bo. No nie. O. Dam radę! Dobra, dawaj! Y, y. Dobra, nieważne. Jesteś numerem siedem. Dobrze, pięćdziesiąt dwa żetonki. Mora, mora, hor. Słuchajcie, zagramy sobie jakąś najsłabszą moją postacią i to jest da, Daryl. Daryl, to jest Daryl.
No fajnie, bardzo bliziutko mam skrzyneczkę. Powiedział sarkastycznie. Y, tak, tak. <laughs> Panowie, proszę panów, proszę panie, proszę pan. No właśnie, zostawcie suba na moim kanale, jeśli jeszcze go nie zostawiliście, gdyż lecimy, jak już powiedziałem w tamtym odcinku, lecimy po dwadzieścia subów. Jak wbijemy dwadzieścia subów, może wpadnie na kanał jakiś giveaway, na który na pewno czekacie. Prawda? Pewnie nie. Aaaa, dobra, nieważne. Antyvenom. Antivenom. Hihi. Antivenom. Poko. Obydwie te postacie są zabite przeze mnie. Nie! Będę miał plusowe puchar. Może jednak nie. Powiem tyle. X down, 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 down. O Boże, o Boże, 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 Boziu, bonjour. Bonjour de la baie. Co tam sobie gadasz? Shibanita. Paka. Bibi. Do domu już, Bibi. Bibi Gil Gibral Gibral Gibral. Nie! To jaki ten dżin jest silny. Jakiś wykokszony ten dżin był. Du, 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 du. No właśnie, zobaczmy sobie, jakie mam sztandarki. Din, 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 din. O Jezu. Mm. Dziękuję. A jakie mam sztandarki? Fajne. Boże, tutaj. Yy, Rosomak. Pokomolot. Yy, Pokomalec. Yy. No to co? Może sobie weźmiemy, nie wiem. Darylcia, co? Darylcio? O, unboxing kolejnej skrzyneczki.
Oczywiście nam się nic nie dropnie. Czekam, aż mi się w końcu dropnie ten Rico, no. Rico shit. Rico shit. Ja sobie zagram, czekajcie. El Primo is here. El Primo is here. O, już siedem minut, fajnie. Alpaka, alpaka to jest pan. Ja, ja. Suminko, dingo, dingo. No, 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 no. No jak zwykle zabrał mi Power Cubesa. Jaki bambik, panie. Jak to raz bambik był. Boże, uciekać. Power Cubesów zero mam. Tam idzie Rosa. Ja biegnę dalej. Rosa zabiła mnie. sześćset pięćdziesiąt dwa H P. No nie mogę. Minus cztery, jakby inaczej. Przecież ja mogę płakać se, bo ciągle tylko pucharki tracę. A B C. Czemu ciągle? Dobra. Ostatnia runda, musimy ją wygrać. Just do it. El Primo is here. Bardzo mi się podoba to, jak on to mówi, nie? El Primo is here. Taki macho, wiecie. No wiecie, o co mi chodzi, nie? Jak nie, to sobie zajrzyjcie do słownika. Słownika, słowniku będzie napisane, co oznacza maczą. Tak samo jak maczuga. Nie! Ty ponczolu! Przepraszam was. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa! Pa, pa. Czekajcie. Pa, pa. No nie, no nie. O, pa, pa.